Cześć! Znajdujemy się na nowoczesnym i bezpiecznym osiedlu Klasyków na Białołęce, gdzie zaprezentuję Wam funkcjonalne, trzypokojowe mieszkanie. Zapraszam do środka. Sercem mieszkania jest widny, przestronny salon z w pełni wyposażonym aneksem kuchennym. Dzięki ekspozycji okien południowo-zachodniej możemy cieszyć się światłem przez cały dzień. Z salonu wyjdziemy na loggię o powierzchni około dwunastu metrów kwadratowych. Następnie przechodzimy do dobrze doświetlonej sypialni z dużym oknem, pojemną szafą i elegancką toaletką. Dodatkowe pomieszczenie daje możliwości dowolnej aranżacji, na przykład jako biuro lub pokój dziecięcy. Wygodna łazienka z dużym prysznicem oraz pralką zapewnia komfort w codziennych czynnościach. Wszystkie te pomieszczenia łączy hol z dodatkowym miejscem na przechowywanie. Osiedle jest ciche i spokojne z malowniczymi alejkami, a dodatkowym atutem jest znajdujący się pod kompleksem garaż podziemny oraz parking dla gości na terenie osiedla. W okolicy niezbędne punkty usługowe, liczne szkoły oraz przedszkola, jak i tereny zielone. Kilka minut spacerem dzieli nas od Parku Henrykowskiego z dużym placem zabaw. To idealne miejsce na rodzinny czas. Nieopodal przystanki autobusowe, dzięki czemu szybko przedostaniemy się do linii metra M jeden oraz wygodnie przetransportujemy się do Żerania. Mieszkanie jest ciche, mimo bliskości ulicy Modlińskiej, która zapewnia dobre połączenie z innymi częściami miasta. Jeśli zainteresowała Cię ta oferta, zadzwoń i umów się na prezentację.